Nazywam się Czabak Paweł, pochodzę z Międzyrzecza koło Gorzowa Wielkopolskiego.
Muzyka miasta dosada mnie moje serce od dawna. Poezja w rymie na kartkach, na faktach prawda.
Znalazłem ogłoszenie o pracę na internecie, no i stwierdziłem, że zobaczę, czy fajnie się tu pracuje i na ten moment jest super, podoba mi się bardzo.
Muzyki miejskiej, poemat i wspólnych przeżyć, karnawał.
Pracuję 4 dni w tygodniu, teraz zaczynam swoje zmiany od niedzieli i kończę w środę, więc spokojnie mam potem 3 dni wolnego, więc spokojnie mam czas dla siebie, no, aby się spełniać muzycznie.
Mając twardy charakter.
Każdy, kto lubi tańczyć, chce się wepchnąć na
Już od małego zacząłem z kolegami coś tam sobie działać z muzyką i mamy w Międzyrzeczu, skąd pochodzę, mamy swoje studio nagraniowe, w którym próbujemy coś robić. Fajnie to wychodzi i zaryzykowałem i nagrałem jeden utwór do konkursu, który przygotował Amazon.
Czuję wolność, swobodę, tutaj budzę się co dzień. Od rana uśmiech na gębie, nic nie wkurwia mnie ziomek.
Utwór jest mojego autorstwa. Napisałem go pewnego wieczorka spokojnego w domu. Jest to utwór o moim mieście, o tym, co się w nim dzieje, o rozterkach, o różnych problemach.
Każdy przybija pionę, w moim mieście jak w życiu. Zawsze pomogę tobie.
Zawsze polegasz na sobie, tutaj to każdy ma w głowie.
Poza Amazonem, poza pracą, poza pasją swoją zajmuję się aranżacją i architekturą krajobrazu. Posiadam firmę swoją ogrodniczą. Na ten moment jestem szczęśliwym człowiekiem, uśmiechniętym, pozytywnym i tego każdemu życzę.
Choć nie było to proste.
W głowie mam wiele przeżyć związanych z Białym Mostem.